Michael Ende. Mom. Istnieje pewna wielka, a przy tym całkiem zwyczajna tajemnica. Jest własnością wszystkich. Każdy ją zna, lecz bardzo niewielu zastanawiało się nad nią kiedykolwiek. Większość ludzi przyjmuje ją jako oczywistość i nie dziwi się ani trochę. Tą tajemnicą jest czas. Do jego mierzenia służą kalendarze i zegarki. Niewiele to jednak, gdyż każdy wie, że jedna godzina może się człowiekowi wydawać wiecznością. Ale niekiedy może też mijać jak chwila, w zależności od tego, co się w ciągu tej właśnie przeżywa. Bo czas to życie, a życie mieszka w sercu. I właśnie o tym nikt nie wiedział lepiej od szarych panów. Nikt nie wiedział tak dobrze jak oni, ile jest warta godzina, minuta, ba, nawet sekunda życia. Nazywa się pan Fusi, jest pan fryzjerem, prawda? Owszem, to ja, poświadczył pan Fusi. W takim razie jestem we właściwym miejscu, stwierdził szary pan i zamknął notesik. Jest pan u nas kandydatem. Jak to? Spytał w dalszym ciągu zdziwiony pan Fusi. Widzi pan, drogi panie Fusi, marnotrawi pan życie na ciachanie nożyczkami, wymianę ploteczek i na mydlanie podbródku. Gdy kiedyś pan umrze, będzie tak, jakby nigdy pana nie było. Gdyby miał pan czas, żeby wieść prawdziwe życie, jakiego pan pragnie, byłby pan zupełnie innym człowiekiem. Jedyną rzeczą, jakiej pan potrzebuje, jest czas. Czy mam rację? Właśnie się nad tym zastanawiałem, wybąkał pan Fusi i zadrżał z zimna, gdyż mimo zamkniętych drzwi robiło się coraz chłodniej. Nie uważa pan, panie Fusi, zagadnął łagodnym tonem agent numer XYQ 384B, że nie może pan tak dalej gospodarować czasem? Może by pan jednak zaczął oszczędzać.
Pan Fusi miał zsiniałe z zimna wargi, więc bez słowa skinął głową. Gdyby na przykład 20 lat temu, zabrzmiał przy jego uchu popielaty głos agenta, zacząłby pan oszczędzać tylko godzinę dziennie, to stan pańskiego konta wynosiłby teraz 26 milionów 280 tysięcy sekund. Przy 2 godzinach dziennie zaoszczędzonego czasu byłoby naturalnie dwa razy więcej, czyli 52 miliony 560 tysięcy. A niech pan powie, panie Fus, ile znaczą dwie nędzne małe godziny wobec takiej sumy? Nic, zawołał pan Fusi. To śmieszny drobiazg. Cieszę się, że pan zrozumiał, ciągnął dalej agent obojętnym tonem. A gdybyśmy jeszcze policzyli, ile by pan zaoszczędził na tych samych warunkach w następnych 20 latach, doszlibyśmy do dumnej sumy 105 milionów 120 tysięcy sekund. Cały ten kapitał miałby pan do dyspozycji w 62. roku życia. Fantastycznie, wybąkał fryzjer. Chwileczkę, ciągnął szary papier. To jeszcze nie wszystko. Otóż my, to znaczy kasa oszczędności czasu, nie tylko przechowujemy dla pana zaoszczędzony czas, ale również wypłacamy panu odsetki. To znaczy w rzeczywistości miałby pan o wiele więcej. O ile więcej? Spytał z zapartym tchem fryzjer. To zależałoby wyłącznie od pana, w zależności od tego, ile by pan zaoszczędził, jak długo by te oszczędności leżały u nas. Co za pech, że wcześniej nie zacząłem oszczędzać. Muszę wyznać, że jestem zrozpaczony. Do rozpaczy absolutnie nie ma powodu. Nigdy nie jest za późno. Jeśli pan chce, może pan zacząć jeszcze i dzisiaj. Zobaczy pan, że się opłaci. Jasne, że chcę, zawołał pan Fusi. Co muszę zrobić?
Mój drogi, powiedział agent, unosząc brwi, na pewno pan wie, jak oszczędzać czas. Musi pan po prostu szybciej pracować i zaniechać wszystkiego, co zbędne. Zamiast pół godziny proszę poświęcać klientowi tylko kwadrans. Proszę unikać czasochłonnych rozmów. Godzinę przy starej matce niech pan skróci o połowę. A najlepiej proszę ją oddać do dobrego, taniego domu starców, gdzie będą o nią dbać. Wtedy zyska pan od razu całą godzinę dziennie. Niech pan zrezygnuje z kwadransa, jaki przeznacza pan na podsumowanie minionego dnia. A przede wszystkim niech pan już nie marnotrawi swego cennego czasu na śpiewanie, czytanie, a tym bardziej na spotkania z tak zwanymi przyjaciółmi. No dobrze, rzekł pan Fusy. Mogę wprowadzić te wszystkie zmiany, ale czas, jaki mi w ten sposób pozostanie, co mam z nim zrobić? Czy muszę go gdzieś oddawać? A jeśli tak, to gdzie? Czy może mam go przechowywać? Jak to się wszystko odbywa? Oto, odparł szary pan, po raz drugi uśmiechnął się blado. Proszę się w ogóle nie martwić. Spokojnie proszę to zostawić na naszej głowie. Może pan być pewny, że nie przepadnie nam najmniejsza odrobina zaoszczędzonego przez pana czasu. Sam pan na pewno zauważy, że nic panu nie zostaje. A więc dobrze, rzekł zupełnie już zdezorientowany pan Fusi. Zdaje się na pana. Mój drogi, spokojnie może nam pan zaufać, powiedział agent i wstał. Niniejszym witam pana jako nowego członka w wielkiej wspólnocie oszczędzaczy czasu. Teraz pan także, panie Fusi, jest człowiekiem naprawdę nowoczesnym i postępowym. Gratuluję panu i żegnam pana, panie Fusi. To rzekłszy, agent wsiadł do swego eleganckiego szarego auta i szybko odjechał. Pan Fusi patrzył za nim, pocierając czoło. Powoli robiło mu się z powrotem ciepło, ale czuł się fatalnie. Chyba był chory. W pomieszczeniu jeszcze długo wisiała gęsta mgiełka sinego dymu z małego cygara agenta i nie chciała się rozproszyć. Dopiero kiedy dym się rozwiał, pan Fusi poczuł się znowu lepiej.
Zatarło się też wspomnienie szarego gościa. Choć właściwie gościa owszem, ale nie postanowienia. Postanowienie uważał teraz bowiem za własne. W duszę pana Darcy'ego wbiła się niczym kondens zakończony hakiem decyzja, że od tej pory będzie oszczędzał czas, aby kiedyś w przyszłości móc zacząć inne życie.